Cześć, film D L A was wrzucony. Rzepak trochę przesechł, to można ruszać ze żniwami. Za dużo dzisiaj nie pokoszę, bo ty tylko jedno pole, ale zawsze cos. Przynajmniej sprawdzę bizona w akcji. Chyba jestem pierwszą osobą na wsi, która zaczyna żniwa. Jeszcze nie widziałem, żeby jakiś kombajn przejeżdżał przez wioskę, u sąsiada z naprzeciwka też cisza. Przez tą bramę nie wyjadę, muszę cofnąć i wyjechać tamtą z tyłu. Tutaj też ciasno, za małą tę bramę zrobiłem. Przydałaby się tutaj taka przesuwana. Sąsiad albo pan Janusz mają fajne bramy, takie idealne pod większe gospodarstwo. No jak budowałem ten płot, to się nie spodziewałem, że będę miał takie maszyny i pieniędzy też nie miałem na lepszy płot. No to lecimy. Ale to szybko idzie, jak sobie przypomnę, ostatnie żniwa Vistula. I jak ona powoli kosiła, to teraz jest elegancko. Ten rzepak to powinno się kosić headerem ze stołem do rzepaku, ale ja się nie spodziewałem, że będę miał takie pole i nie mam takiego stołu. Trochę pewnie stracę na tym, ale to już trudno. W przyszłości nie zamierzam siać rzepaku. To ten stół by tylko leżał i przeszkadzał. A w sumie pójdę sprawdzić, ile ziaren gubię. No tutaj dwa ziarenka leżą, no ale to jest z tyłu kombajnu, to gdzieś może nawet z plewami wymiać. A zresztą co to za różnica? Specjalnie D L A takiego kawałka pola nie będę kupował stołu do rzepaku. Dobra, kosimy dalej. Muszę ładnie poprzeczniak wykosić, żebym miał gdzie zawracać i żebym nie wpakował się do rowu. Ale ja, ja nie mam rozdzielacza, zapomniałem go przykręcić, a tak się zastanawiam, dlaczego mi się tam tak zapycha. Dobra, dojadę już do końca i go przykręcę.
Dojechałem do końca, idę po rozdzielacz i jakąś skrzynkę z narzędziami. Może od razu wezmę traktor z przyczepą, żebym zaraz znowu tutaj nie leciał, bo się okaże, że zbiornik napełniony. Biorę tą przyczepę bez burt. Raczej z tego pola aż tyle nie nasypię, żeby napełnić tą większą. Czy ja się tędy przecisnę? Ta, spokojnie. Dobrze, że zrobiłem ten przejazd. Jeszcze zabrać rozdzielacz i skrzynkę z narzędziami i można jechać z powrotem. Załadowane to lecimy. Tutaj stanę, przykręcę rozdzielacz i potem się przestawię. I cyk przykręcony. No nie wiem, jak ja mogłem o tym zapomnieć. Dlatego dobrze, że dzisiaj wyjechałem, to już będę przygotowany na kolejne pola.
Wyjmę skrzynkę, bo pewnie potem o niej zapomnę i ją przysypię zbożem. Jak ją tutaj położę, to raczej o niej nie zapomnę i będzie dobrze widoczna. Dobra, koszę dalej. Widzę, że zaraz zbiornik będzie pełny. Tak obstawiam, że dwa zbiorniki z całego pola będą. Pierwszy zbiornik napełniony, lecę po czterdziestkę. W takim momencie przydałby się pomocnik. Często mi piszecie, żebym znalazł kogoś do pomocy, ale uważam, że mam jeszcze za małe gospodarstwo na pracownika. Kiedyś jak będę miał więcej pól, to na pewno kogoś zatrudnię, a na razie muszę sobie radzić sam. Ładnie sypie. Nie spodziewałem się. Nie wiem, czy nie zrobiłem źle, biorąc tą mniejszą przyczepę. Jeden zbiornik, a tu już ponad połowa przyczepy. Ciekawe, czy sorgo też tak będzie sypać. Bo jak tak, to albo muszę kupić kolejną przyczepę, albo czeka mnie dużo jazdy. Można powiedzieć, że pole skoszone, zostało mi do pozbierania kilka omijaków tam na początku pola. Skończone. Lecę po Ursusa i przy okazji zadzwonię do Tomka, zapytam, czy weźmie ode mnie to zboże. Cześć Tomek, nakosiłem przyczepę rzepaku, mogę do ciebie przyjechać i to wysypać?
Cześć, możesz, a za ile możesz przyjechać?
No nie wiem, dziesięć minut? Tylko wysypię na przyczepę ostatni zbiornik i przyjadę.
Dobra, nie ma problemu, to ja czekam.
Zostało mi jeszcze trochę w zbiorniku, a więcej na przyczepę nie zmieszczę. Będę musiał zrobić drugi kurs. Widziałem komentarze pod ostatnim filmem i chyba źle mnie zrozumieliście, bo ja powiedziałem, że nie chcę sprzedawać żadnego ciągnika, a wy mi piszecie, żebym sprzedał trzydziestkę albo czterdziestkę. A ja nic nie chcę sprzedawać, wszystkie traktory, jakie mam, zostają. A i pytacie, dlaczego chcę kupić drogę. Ja tylko tak z ciekawości pytałem, czy w ogóle da się coś takiego zrobić. Nawet jeśli by się dało ją kupić, to chyba jestem za biedny. Trochę czarnego złota ci przywiozłem.
A co tak mało?
Bo to z pola, które kupiłem dużo później i ono było już zasiane, ja na swoich polach posiałem sorgo.
Sorgo? To tego u mnie nie sprzedasz. Będziesz musiał znaleźć inny skup.
Ja tego nie chcę sprzedawać, to dla kur.
A rozumiem.
A kiedy będą pieniądze za rzepak?
Do siedmiu dni powinienem ci wysłać przelew.
Dużo osób dzisiaj miałeś?
Ty jesteś trzeci. Ale to dopiero początek. Jeszcze kilka dni to na drodze będą się ustawiać.
Zostało mi jeszcze kilka kilogramów w zbiorniku i nie dałem rady tego zmieścić, to zaraz jeszcze trochę cii tego przywiozę.
To przywóź.
Jeszcze trochę tego było. Na dzisiaj to tyle. Zostawię tutaj bizona. Nie będę się nim pchał na gospodarstwo i chyba widzimy się jutro w Szpakowie, bo dostałem wiadomość od właściciela tartaku, że harvester jest już prawie na miejscu. To jutro czeka mnie ciekawy dzień. W razie czego wrzucę skrzynkę na bizona, bo on teraz będzie najczęściej używany i nie wiadomo, co może się stać na polu. Już z daleka widzę, że harvester na mnie czeka. O i nie tylko on na mnie czeka. Dzień dobry, długo pan na mnie czeka?
Nie, dziesięć minut temu przyjechałem, proszę, to klucze dla pana.
Dzięki, co cały dzień dzisiaj pan będzie stał i mnie kontrolował?
No gdzie, tak tylko przyjechałem się rozejrzeć i dać panu klucze, postoję, popatrzę, jak panu idzie i jadę dalej.
Dobra, a co robimy z harvesterem, bo ja tu cały tydzień nie będę robił, jak mi dobrze dzisiaj będzie szło, to powycinam trochę drzew i jadę, I może za kolejne dwa dni przyjadę. Znowu powcinam, a maszyna tak będzie stała. Czy ktoś ją będzie pilnował?
Tam mieszka taki pan i dogadałem się z nim, że zaprowadzi mu pan na podwórko harvester, a on go będzie pilnował.
Pan Antoni?
Chyba tak. On mówił, że panu sprzedał te wszystkie działki.
A no to pan Antoni. To po robocie zaprowadzę mu na podwórko harvester. Dobra, idę odpalić maszynę, niech się grzeje i biorę się za wycinkę.
Powodzenia.
Harvester odpalony, chwilę pochodzi i ruszam. Ciekaw jestem, jak mi to będzie szło. Wystarczy tego grzania, jedziemy. Oho, już widzę pierwszy problem, to drzewo jest za grube i nie dam rady go złapać. Spróbuję złapać inne. O jest, udało się. Po dłuższej chwili udało mi się w końcu je złapać i ściąć. Coś wolno to idzie. No nie wiem, czy piłą spalinową nie byłoby szybciej. Dobra, zetnę jeszcze kilka drzew i się do was odezwę, bo na razie to nie ma co tu pokazywać. Chyba już zaczaiłem, o co chodzi, ale trochę mi to zajęło.
Tak wygląda kupka. Tyle drzew musiałem ściąć, żeby mniej więcej zakumać. Już wiem, że nie każde drzewo mogę ściąć. Zresztą widzicie te naprzeciwko. Są one za grube i harvester nie daje rady ich złapać. Będę musiał po staremu pójść z piłą spalinową i je pościnać. Ale zobaczcie, jak teraz mi to szybko idzie. Ciach przesuwam i ciach kolejne. Do końca dnia porobię, to już będę wszystko wiedział. Jeszcze kilka drzew stąd wytnę i przestanę je ciągać na tamtą kupkę, a zrobię sobie tutaj nową. Widzicie, jak teraz mi idzie, ledwo podjechałem i już drzewo położone. Właściciel tartaku już dawno pojechał, bo nie mógł patrzeć, jak to ślamazarnie robię. Oczywiście żartuję, pojechał, bo po prostu skończył mu się czas i miał inne sprawy do załatwienia. Zadzwonił i przekazać, że chłopaki jednak dzisiaj nie przyjadą po drewno, bo mają inne zajęcia i mogę sobie na spokojnie poćwiczyć. Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale w ostatnim odcinku dogadałem się z nim, że do dwunastej ogarnę obsługę harvestera i że będą mogli jeszcze tego samego dnia wywozić drewno. Już późno się zrobiło, a ja dalej lecę z wycinką. Fajnie się pracuje tym harvesterem. Siedzę sobie w wygodnym fotelu, operuję tylko dwiema gałkami. Normalnie żyć nie umierać, a jak teraz już potrafię lepiej tym sterować, to w ogóle jest super. Wcześniej poszedłem wyciąć te grube drzewa piłą spalinową. To dajcie spokój, jak mnie wywali z tej roboty. To kupuję własnego harvestera. Oczywiście żartuję. Nie stać mnie na taki sprzęt. Wytnę jeszcze kilka drzew i na dzisiaj koniec. I tak super mi poszło. Zrobiłem cztery spore kupki. Tak się zastanawiam, czy by jeszcze jutro tutaj nie przyjechać. Ale z drugiej strony to będę przeszkadzał chłopakom w załadunku. Dobra, koniec na dziś, jadę odprowadzić harvester. Czy ja się zmieszczę w tej bramie? Na styk, ale się udało. Jak go tutaj postawię, to raczej nie powinien nikomu przeszkadzać. Elegancko sobie stoi, nic nie rozwaliłem, idę po samochód.